Witam, Adam Kopiec z portalu Excel i Adam. Pytanie od widzów numer dwadzieścia cztery. Dostałem zapytanie, jak stworzyć z danych tutaj przedziałów czynszu za metr kwadratowy wykres, który wygląda mniej więcej tak. I jak to zrobić? Przede wszystkim ze względu na to, że dane są podane w przedziale, trzeba najpierw je rozdzielić. I tutaj, żeby wyciągnąć tą niższą część, posłużymy się funkcją lewy, która nam wyciągnie odpowiedni fragment długości z tego tekstu, bo jak widać, to jest wyrównanie do lewej, więc to jest tekst. I liczba znaków, posłużymy się funkcją znajdź, no i szukanym elementem będzie po prostu myślnik w tym tekście. Zatwierdzimy sobie tutaj odpowiednią ilość nawiasów, Control Enter i okazuje się, że wykorzystałem o jeden znak za dużo. Funkcja znajdź znalazła pozycję tego znaku, a funkcja lewy wyciągnęła aż tyle znaków. To sobie zerknę F dziewięć, ile znaków tu mi wyciągnie, to jest aż pięć. Ja aż tylu nie potrzebuję, potrzebuję o jeden mniej, więc tu sobie odejmuję jedynkę, zatwierdzam wynik i kopiuję do samego dołu. I tu muszę jeszcze naprawić jedną rzecz. Tu mamy wyrównanie do lewej, dlatego że funkcja lewy zwraca tekst, wartość jako tekst, więc potrzebujemy te wartości jeszcze zamienić na liczby. Możemy tu na przykład prosto zrobić, dodając zero i zatwierdzamy. Teraz już mamy tutaj liczbę. Potrzebujemy wyciągnąć górę. Tym razem posłużymy się funkcją prawy, bo będziemy wyciągać z prawej strony. Tutaj będziemy z tego tekstu wyciągać i teraz liczbę znaków potrzebujemy najpierw znaleźć całą długość tego tekstu, a następnie odjąć miejsce, gdzie został znaleziony znak myślnika w szukanym tekście. Dużo odwołania do tej samej komórki, nam to nie przeszkadza. Mamy tutaj, podejrzymy sobie liczbę znaków F dziewięć, cztery znaki od końca, prawidłowa ilość, więc nie muszę tutaj dodawać ani odejmować żadnych znaków. Zatwierdzam ostatni nawias, zatwierdzam, kopiuję w dół i tu brakuje tej samej rzeczy. Potrzebujemy sobie tu przykładowo dodać zero, żeby tutaj zamienić tekst na liczbę. Zatwierdzamy i mamy dwie kolumny, dół i górę. Teraz Zaznaczmy sobie obszar, na podstawie którego chcemy stworzyć wykres. Wstawianie, wykres liniowy z znacznikami. No i sobie przeciągniemy tutaj, legenda jest nam niepotrzebna. I teraz potrzebujemy na podstawie tego wykresu stworzyć pionowe linie. Najprościej to wejść w kartę Układ narzędzi wykresów i wybrać sobie opcję linie i linie maksymalne, minimalne, łączące znaczniki. Teraz tak naprawdę potrzebujemy tylko znaczników, więc najpierw pierwszą serię sobie zaznaczmy, kontrol jeden, pokażemy, co będzie się działo. Kolor linii sobie ustawiamy na brak linii, podobnie klikamy na drugą serię i tak samo kolor linii na brak linii, zatwierdzamy wynik. Teraz mamy punkty i mamy linię pomiędzy nimi. Tak naprawdę wystarczy jeszcze doszlifować, żeby było tak jak na przykładowym stworzonym wykresie. Czyli możemy na przykład przejść na formatowanie, wybrać sobie tutaj kolor czerwony, jeśli chodzi o kolor linii, no i powiększyć grubość pomiędzy liniami maksimum i minimum. I ponieważ inne kolory są na znacznikach, warto by tu sobie o, zaznaczyć wszystkie znaczniki z jednej serii. kontrol jeden, opcje znaczników, wbudowany, jeśli już zostajemy przy tym przykładowym, możemy go sobie troszeczkę zwiększyć i wypełnienie znacznika takim samym kolorem pełnym jak linię, żeby tu była jednolita kolorystyka. Podobnie zaznaczamy dół, kontrol jeden, opcję znacznika, powiększymy sobie go troszeczkę i wypełnienie kolorem pełnym, czerwonym, zatwierdzamy OK i mamy tu linię od minimum do maksimum w przedziałach dla tutaj przykładowych miast, jeśli chodzi o czynsze za metr kwadratowy. Jeszcze ewentualnie by warto dołożyć tutaj formatowanie walutowe, bo to są liczby, a czynsze no to jest przeważnie jednak w złotówkach przykładowo lub też w innej walucie. Załóżmy, że tu liczby walutowe, może sobie zmienimy liczbę miejsc po przecinku. Możemy sobie też tutaj ustawić dowolną inną walutę, na przykład przykładowy sposób formatowania euro. I tutaj teraz mamy odpowiednią formatowanie osi pionowej jako stawkę w euro. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.